Siema widzowie, z tej strony Domin4TV, a to pierwszy odcineczek z Forza Horizon 3. Będą odcinki się pojawiały co tydzień w sobotę. Dzisiaj no, kupiłem sobie wczoraj La Ferrari, trochę no, rozwaliło mi się, ale kij z tym. I będziemy brali udział w wyścigu pustkowe, tor autostrada. Wyścig pokazowy. Zaczynamy. Takie ma statystyki. O, porównajcie sobie, możecie zatrzymać. Ten gość coś tam gada. Dobra, synchronizowania drivatarów, czyli tych botów, tych aut. Dobra, i zaraz zaczynamy. Rozpocznij zawody. I start! Dobra, ale kurde, deszcz pada, ale drift będą siadać. Dobra. Let's go. Kurczę, kurczę. Boże, co oni mają szybkie auta. Kurde, na trawę wjechałem. Wcześniej, jak jeszcze pierwszy raz zrobiłem sobie raz rundkę, żeby się rozgrzać, to pierwsze miejsce zająłem, ale teraz nie wiem, jak może być. Kurczę, znów wjechałem na płot. Dobra, musimy chociaż jedną osobę wyprzedzić. Ja mam taktykę. Kurczę, no dobra, musimy przewinąć, bo źle wjechaliśmy. Dobra. Nie, jednak ta taktyka nie wyszła, a wcześniej mi wyszła. Kurczę, kurde. No to dobry ze mnie kierowca, nie? Dobry ze mnie kierowca. Kurde, spoiler mi opadł. Okej. Okay. Byczku, nie wyprzedzaj mnie. Łysy. Dobra, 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 dobra. Dobra, nie wjechaliśmy na trawę. To dobrze. Dobra, jesteśmy drugi. Musieliśmy... Miałem Bugatti, ale sprzedałem, bo chciałem mieć Forzę na La Ferrari. No i...
Dobra, dobra, let's go. Dobra, pierwsi jesteśmy. Ja rozumiem. Kurde! Znowu źle. Wjechaliśmy. Dobra, na drodze musimy się trzymać. Dobra, już nie róbmy takich dzikich skrętów, bo musimy się trzymać na drodze. Jeszcze zaraz kończymy okrążenie i jeszcze jedno okrążonko będzie. Kurde, jak szybko jadę. Dobra, hamujemy. To Bugatti, błagam, by mnie nie wyprzedziło. Dobra, siedzi mi na plecach, dobra. Chyba mnie wyprzedzi ten Bugatti. Ale my postaramy się nie dać, żeby nas wyprzedziło. Znowu na trawę wjechaliśmy. Kurczę. To wyprzedzi nas to. Jeżeli... Dobra, dyla, dyl, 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 dyl. Dobrze, pierwsze miejsce. Jeszcze pojedziemy... Ha, nie, dobra. To będzie koniec odcineczka. Jeżeli wbijecie 3 łapki w górę, to będzie kolejny odcineczek w następną sobotę z właśnie wyścigu Forza Horizon 3. Cześć!